Break Oscar Sierra 014 woła.
Piotr wita Piotra, ja pierniczę. No co tu będę więcej gadał, 5-9.
<laughs> No witam cię imienniku, witam cię. No kurde, powiem ci tak. Fajnie włączyć radio i posłuchać sobie, jak dwie polskie stacje gdzieś tam na obczyźnie między sobą gadają. Naprawdę rewelka.
No to Piotrze, ja tutaj zacznę to nagrywać w takim razie, także tutaj robię mały, krótki wstępik. Jest 26 październik 2014, stacja mobilna 30 Oskar Sierra 061 na częstotliwości QTH Barcelona. Proszę rozmówcę tutaj mojego.
No z tej strony 161 Oscar Sierra 014, moje QTH Ostrów Wielkopolski, stolica Oscar Sierra, operator Piotr. Piękna pogoda za oknem, co prawda nie tak gorąco jak u ciebie, bo raptem 11 stopni. No ale cóż, listopad za pasem, więc przyroda jest jaka jest. Podobnie jak kolega z Barcelony, również nagrywam tą łączność i również będzie umieszczona na YouTubie.
No witam Cię Piotrze, witam serdecznie po długim czasie. Miałem nadzieję wielką, że się możemy tutaj jakoś spotkać. Rozmawiałem dzisiaj z Rafałem dwukrotnie, rozmawiałem z Irkiem, rozmawiałem z Tomkiem 122 i mówię, no kiedy będzie Piotr? No i się okazało, że jest Piotr. Piotrze, na tej częstotliwości ze mną tu jeszcze jest Krzysiek z Irlandii, także zobaczymy, czy jest Krzysiek, czy już wrócił, bo gdzieś tam miał, pisał, że miał gdzieś tam odskoczyć na chwilkę. Także oddaję mikrofon do Krzyśka. Krzysiek 115, proszę.
Jestem, także z tej strony 29 Oskar Sierra 115, Krzysiek, także tutaj od razu raport dla Piotra, dla Oskar Sierra 014, 5, 9 plus, skala zamknięta, lecisz jak z lokala, chłopie, także proszę do ciebie, Piotr.
No witam cię kolego serdecznie tu z Ostrowa. A raport dla ciebie jest taki sam, dosłownie lustereczko, 5, 9 plus 20 plus 30. Słyszę was tutaj jak na lokalu, dlatego na wstępie powiedziałem, miło usłyszeć polskie stacje na częstotliwości klubowej Oscar Sierra, które sobie gadają jak na lokalu, a dzieli nas tam któryś 1000 kilometrów.
Zgadza się, potwierdzam, także tutaj z Piotrem właśnie Oskar Sierra 061 również mam taki sam raport 5, 9 plus, także też mi skalę zamyka, tym bardziej, że on z mobila leci, no to naprawdę warunki są sprzyjające do łączności, aby tak dalej, o tak powiem, proszę do ciebie.
Co do Piotra to powiem, to nieważne czy z mobila, czy z bazy, on właściwie to większość to nadaje z mobila. A raz tylko nadawał z bazy, jak był na urlopie i nie mógł wytrzymać bez radia, to coś tam powiesił jakiegoś dipola na swoim bloku nad wielką wodą i pięknie to też leciało tutaj na Polskę i na Europę. No a tak to jest nasza dyżurna stacja mobilna gdzieś tam, która porusza się po zachodniej Europie.
Także Wykluczony. Także północ nie jest tak, północ jest tak południe, także to jest porażka.
No chyba Piotr z kimś rozmawia. Ja powiem Ci, Piotrze, że tak, że Piotr naprawdę jest tutaj bardzo aktywny.
Czyli zbliżenie jest i wszystko można zarejestrować.
Jeżeli jest propagacja, bynajmniej tutaj w moim kierunku od niego, to nie ma, po prostu no nie może być tak, żebyśmy nie nawiązali łączności, o tak powiem.
Także ja Was serdecznie bardzo pozdrawiam, Oskar Sierra Słupsk, także żegna 631 061 Dublina, Barcelona.
Także proszę do Ciebie.
Pozdrawiam Ciebie, Krzyśku, Oskar Sierra 115, Irlandia, okolice Dublina. Ciebie, Piotrze, 014 z Ostrowa. No naprawdę nie spodziewałem się, że tak będzie, że dzisiaj będzie taka piękna propagacja, będzie wszystko słychać i Irlandię, i Polskę, i inne kraje. Wszystkiego dobrego.
No, wszystko się ponakładało, tak pięknie idziecie, że tak was tutaj odbieram jak na lokalu. No jeszcze na to wszystko przyszedł Rafał tutaj z Ostrowa, kolega klubowy 037. Wpuścimy Rafała, proszę bardzo.
Dziękuję. Cześć Piotruś, bo tam z Piotrem 061 i z Krzyśkiem żeśmy wcześniej rozmawiali. Dzięki za wpuszczenie. Piotruś 061, faktycznie to co rozmawiałeś na 28, to była nasza tam moja znajoma Alicja z Poznania, także rozmawiałem z nią przez telefon, potwierdziła się, śmiała, że pozdrowienia z Poznania do Ostrowa przez Barcelonę. Także potwierdzam, fajnie łącze żeście zrobili. Wszystkiego dobrego jeszcze raz, mikrofon wolny, proszę.
No to może 61 przejmie tutaj, bo teraz się podniosło na 5,9 z powrotem, także pozostaje nagrywając to wszystko, także witam Cię, Rafale, po raz trzeci dzisiaj, no niesamowita, niesamowita propagacja dzisiaj. Gdzieś tam w tle słyszałem Oskar Sierra 060 chyba, Artur Gdynia. Proszę, Artur, mikrofon do Ciebie.
Kłaniam się, tutaj Oskar Sierra 151, operator Andrzej. Słucham was od dłuższego czasu. Bardzo się cieszę, że to tak pięknie idzie. Witam dwóch Piotrów, witam tutaj Irka, witam również Krzysia w Malingen. Z tej strony Andrzej z Rąbczyna, Oskar Sierra 151.
Andrzej, no kurczę, piątka dziewiątka dla Ciebie, piątka dziewiątka, proszę do Krzyśka z Irlandii, jak tam odbierasz Andrzeja?
Witam Cię, Andrzejku, witam Cię serdecznie tutaj, od razu pozdrawiam z Irlandii, z miejscowości Mullingar. Raport dla Ciebie, Andrzejku, 59, 59, także no, jak z lokala, tak to u mnie wygląda, proszę do Ciebie.
Koledzy, co są daleko, wy macie takie same osiągnięcia u nas tu w kraju. Jest to radio 5 i w porywach między 7, między 5 a 8, tak bym powiedział. Dziewiątki całej nie ma, ale to jest taka moja specyfika. Cieszę się, że na kanale klubowym jest nas aż tylu i te łączności tak pięknie się układają. Pozdrawiam również kolegów tu z okolic, jest fajnie się spotkać, prawda, z kolegami z daleka i z bliska na wspólnym klubowym kanale 26 410.
Oskar Sierra 122 prosi.
Proszę, 122.
No witam tutaj kolegów ponownie, się jeszcze na chwileczkę pozwolę tutaj przywitać z kolegami tutaj z lokalu. No bardzo ładnie to idzie tutaj na lokalu, mam z lekka problemy, a dalekiej łączności tak pięknie was słychać tutaj 5-9, jak wcześniej mówiłem. I jeszcze raz wszystkiego dobrego na niedzielę.
Nagrywam, cały czas nagrywam tutaj te łączności nasze, wszystkich tutaj przechwyconych na tej częstotliwości, na 26.410, także no, fajnie, fajnie. Tutaj musiał ktoś powiedzmy skoczyć na monitor i zrobić tutaj powiedzmy jakieś tam wywołanie na tą częstotliwość, bo nie wiem, czy wszyscy na przykład wiedzą, że tutaj ktoś jest, także nie wiem, jak to tam słychać tam. Proszę, może Piotrek 014.
Ja powiem w ten sposób, tutaj ta częstotliwość już reklamy nie potrzebuje, jak w załączeniu. Oskarowcy się stawili i nie tylko, a wszyscy aktywni radiowcy kręcą gałami, również szukają w zerach, ponieważ dużo stacji tutaj na Eko Eko zaczyna nadawać w zerach, tudzież także na pewno nas tu znajdą, prędzej czy później ktoś tu zajrzy. Tym bardziej, jeżeli są sygnały dosyć mocne i zaczynają w piątkach gdzieś tam przebijać. Także mówię, reklamy nie potrzebujemy, sami jesteśmy żywą reklamą.
No właściwie masz rację, absolutnie masz rację. No ja na przykład w zerach nie chodzę, bo no wiesz, ja tu mam tego super para, rozumiesz, kurczę, gałkomania, no i tak to wygląda. No ja wczoraj zakupiłem, słuchaj, nowy mikrofon tutaj, taki sam jak miałem wcześniej, ten przerób, ten powiedzmy podróbkę 18-18, tylko po prostu nówka sztuka, bez grzebania w środku jeszcze, nic tam nie grzebałem, nie rozkręcałem, tylko zamontowałem baterię i tak żadna zmiana właściwie u mnie w tej chwili od tamtego czasu.
Piotrze, jak zwykle słychać Cię bardzo dobrze, raportu Tobie nie podałem, pływa to delikatnie, od czasu do czasu spadnie, ale jak to w mobilu, sygnał ciut słabszy, antena ciut krótsza, ale momentami 5, 9 plus 10 plus 20, bardzo ładnie to leci. No wszyscy Cię tutaj odbieramy elegancko.
No ja na tej mojej super ciotce tutaj no cały czas piątka, dziewiątka cię odbieram praktycznie, no tutaj bez spadku, no Rafała również. Może do Rafała, proszę Rafał, jak tam to słychać u ciebie?
No, dziękuję. Słuchaj, dobrze, troszeczkę teraz spadło ci propagacja, może przysiada chwileczkę, piątkę, siódemkę masz tutaj, tak, ale tak to brzmi miłosiernie, no, cały czas, tak jak Piotr tutaj mówi, jesteś słyszalny od samego rana, kiedy, o której tam o 9 zaczęli rozmawiać, także <laughs> po tym, na tym nowym czasie mówiąc, no to tutaj był taki moment, tam ta propagacja przysiada, rozmowa się przerwała, ale jak potem już po dwóch godzinkach wróciłem, także słuchajcie to bardzo ładnie. Tomka dzisiaj za szkoła, coś tutaj na USB kiepsko, ale Tomka tam w Irlandii Ładnie odbieram. Super to leci Anglia, tutaj widać i Hiszpania, no propagacja jest bardzo fajna. Jak ty mnie tam odbierasz teraz, Piotrze?
No, sam zobaczysz tutaj na filmiku, cały czas dziewiątka, żadnego spadku jak w Alfa Majku, słuchaj. No ta propagacja, no taka jak wtedy, pamiętasz? Przed 3 laty, czy przed 2 laty. Cośmy, kurczę, rozmawiali pierwszy raz i mnie tutaj zachęciłeś do klubu. Pamiętam, jak to było, kurde, 4 godziny, nie? Praktycznie propagacja była, ja cały czas jechałem, także to samo. Dobra, ja to w tej chwili kończę nagrywanie, bo film ma teraz 10 minut, żeby tam nie było potem problemu, żeby go wstawić. Także na razie filmik kończę, serdecznie pozdrawiam.